Króluj nam Chryste, kłania się ksiądz Łukasz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, bracia i siostry. Na 28. niedzielę zwykłą w roku C czytamy fragment Ewangelii świętego Łukasza, w której Jezus Chrystus uzdrawia 10 trędowatych. Zatrzymajmy się nad dwiema, wydaje się, ważnymi kwestiami, które są zawarte w tej Ewangelii. Pierwsza kwestia dotyczy uświęcającej i uzdrawiającej mocy imienia Jezus. Jak czytamy, 10 trędowatych wyszło naprzeciw Jezusa. Zatrzymali się z daleka, gdyż tak nakazywało prawo mojżeszowe. Człowiek chory na trąd, nieczysty, nie mógł się do nikogo zbliżać. I zaczęli głośno wołać: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Ten werset, można powiedzieć, modlitewny akt strzelisty jest tym, co w tradycji w Kościoła znamy jako modlitwa serca, modlitwa Jezusowa. W wersji podawanej przez chrześcijański Wschód, zwłaszcza świętego Symeona, nowego teologa, ta modlitwa brzmi następująco: Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną. Wschodni mnisi starają się wprowadzać w swoje życie taką praktykę, że powtarzają ten werset nieustannie, dążąc do tego, żeby łączyć tę modlitwę z rytmem bicia serca. Co ciekawe, w drugim naszym czytaniu dzisiejszym święty Paweł pisze do Tymoteusza: najmilszy, pamiętaj na Jezusa Chrystusa. Pamiętaj. Ten czasownik grecki mnemo, neuo znaczy nie tylko pamięć, jakbyśmy mogli określić to w sensie zwykłej retrospekcji, zwykłego spoglądania wstecz na przeszłość. To słowo pamiętaj znaczy również ćwicz pamięć. Przypominaj sobie o tym nieustannie, uświadamiaj sobie obecność tego Jezusa Chrystusa. Tak przeto mamy, można powiedzieć, w tej Ewangelii przykład, jak realizować wezwanie świętego Pawła, który woła do nas: módlcie się nieustannie. Łączyć ten werset z rytmem bicia serca. Druga kwestia, która jest dosyć ciekawa, to liczba 10, która pojawia się w tej Ewangelii, jest 10 trędowatych i tylko jeden, który przyszedł podziękować Jezusowi Chrystusowi i oddać mu hołd i cześć, który na dodatek nie jest Izraelitą, lecz Samarytaninem. Ta liczba 10 prawdopodobnie może być nawiązaniem do słynnej historii Abrahama, który targował się z Panem Bogiem o ocalenie Sodomy i Gomory od zniszczenia. Jak pamiętamy, Abraham prosił Boga, podając różne liczby, czy jeśli znajdziesz tam 50, czy w końcu, prawda, 10 sprawiedliwych, czy ocalisz to miasto? Bóg odpowiedział tak, ze względu na tych sprawiedliwych ocalę. I jak pamiętamy z To targowanie skończyło się na liczbie 10. Izraelici i Żydzi wierzą, że modlitwa 10 sprawiedliwych jest w stanie zmienić wolę Pana Boga. Jest w stanie na Niego wpłynąć, uprosić u Niego cud. Ale zobaczmy, Jezus podaje nam zupełnie nową jakość w dzisiejszej Ewangelii. Otóż prawdziwie sprawiedliwym, tym, który oddaje rzeczywiście Bogu chwałę, jest jeden. I to w dodatku Samarytanin, ten, który jest uważany w tradycji Starego Testamentu za kogoś gorszego. Jaka z tego lekcja płynie dla nas? Nawet jeśli wydawałoby się wam, drodzy bracia i siostry, że jesteśmy opuszczeni przez Boga, że jesteśmy kimś, o kim świat zapomniał, kogo świat skazał na wygnanie, Bóg słucha naszej modlitwy. Bóg akurat w tym stanie opuszczenia, samotności jest bliżej nas niż kiedykolwiek. I po tym okresie tej samotności rzeczywiście przychodzi taki czas, kiedy daje nam swoją obecność odczuć. Po męce Wielkiego Piątku przychodzi chwała niedzieli Zmartwychwstania. Amen. Pozdrawiam Was, drodzy bracia i siostry.